Cześć, z tej strony Krzysiu P L trzysta sześćdziesiąt.
I Damian P L trzynaście.
Tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, dzisiaj ruszamy na, opusz- na opuszczoną kopalnię. Trochę pozwiedzamy.
No.
Mamy nadzieję, że będą jakieś ciekawe surowce, bo ogólnie już mamy ich dużo i węgla tak w sumie już nie potrzebujemy, ani żelaza, ale...
No żelazo jeszcze może być trochę.
Ale Damian, nie kop, nie kop, to już szkoda czasu.
Ale to jest mało.
No, ale nie kop, bo szkoda czasu, żeśmy w tamtym odcinku dużo pokopali, już wątpię.
O, o nie, tylko nie trujące.
A, nie trujące, kurde. Czyli tam, tam może być jakiś mob spawner.
Jakie? Na pewno jest. Jak go zabijemy? Bo...
Tam już widzę następnego. To dawaj, trzeba tam szybko, kurde. Dobra, i dawaj, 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 dawaj. A, tu muszę jakiś schodek zrobić. O, dobra.
Ja mogę tyle zrobić.
A, tu jest już następny i zaraz mnie... Kurna, szybko, ja to muszę zabudować.
Mieliśmy, mieliśmy małe cięcie. I Krzysiu atakuje właśnie trujące pająki.
No i jest, jest ich tu strasznie dużo i nie, nie, nie wiem, jak się z tym uporamy.
No to, to nie wiem. Możemy je bić w ogóle prze...
Aj! Kurde, i mnie trzasnął, no nie! Kurde!
Ej, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Masz, chleb.
A, dzięki. No nie, no nie. Zatrucie jeszcze przez sześć sekund. Padnę? Padnę. cztery, trzy, dawaj, dawaj, nie padnę. Jest! Nie padłem.
Dobra, jest chleb i czeka jeszcze się... Jak on tu wyszedł?
Nie wiem. Nie.
Jest tam, tam jest miejsce. Zakryj to, zakryj.
No nie, no dobra, czekaj już.
Wow.
Dobra, zakryj. Jak tam wchodzimy?
Nie wiem, ja... Nie możemy ich przez ten?
Na, na hardcora musimy po prostu ruszyć i dobra.
No nie, bo to one nas zatrują. Musimy otworzyć tylko jedną bramkę i...
A one nie wyskoczą przez jedną? Dobra.
Eee. To po jednym, tak będą wychodzić po jednym.
Dawaj, dawaj, dobra, dobra, dobra.
Teraz ty, bo jestem zatruty.
A, no dawaj, no chodź. Co się boisz? No chodź, pająk tej, pająk.
Ja zaraz pa... Ja zaraz padnę. Nie, wystarczy mi jeszcze.
Aj, no.
Dobra, ja już mogę atakować. Teraz drugiej.
O. No ja.
Dobra, no ja pie...
<laughs> O ja, no.
Uciekaj, uciekaj. Ja, ja się...
Dawaj, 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 nie padnę. Jest! Dwa zabiłem! Jest. Jest. Kurde, szybko muszę zjeść. Nie mogę padnąć, nie, nie. No padnę, nie, kurde, padnę.
E!
<laughs> Ja.
Nie, nie, zdo... nie zdążę się tepnąć.
Czekaj, szybko, jest, zabudowałem się, jest. Jest. Brawo, tam już creepery chodzą, jest.
Jest, jestem koło ciebie.
O ja, cześć, pół, pół, pół mi zostało, nie żartuję.
Gdzie jest moje? Gdzie jest moje?
Tam leży, zobacz, a ja cię nie widzę, tam, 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 widzisz?
Gdzie?
O tu!
A.
Dobra, i dawaj, jeszcze raz.
Ej, ja nie mam połowy rzeczy. A, bo ty masz je. Weź mi daj jakieś... E, daj mi miecz, daj mi miecz jeden.
Aha, słuchaj, mam, no. No dobra. A, no to wiesz, jest ten twój miecz. Ty, no nie ma miecza.
Słucham.
<laughs> No dalej, no chodźcie tu. No gdzie jest miecz? No nie ma miecza. Masz tu wszystko twoje.
To daj mi i atakujemy.
A to jest moje. To także moje.
A ma, masz może chleb jeszcze?
Y, mam. Bo ja...
To, we, to ty na razie trzymaj.
ja...
No bo dobra, to ja wezmę.
Mm, a, dobra, no to
Dobra, masz drewno jeszcze? A dobra, dałeś mi, dobra, dobra.
dałem ci.
Spoko, atakujemy jakoś się.
Ale no co? Czekaj, ja, ja nie wypuścił, dawaj, chodź.
Nie, no dawaj, tak.
Dawaj.
Ja się boję.
No weź, no ja.
Ja...
Jaki geniusz. A.
Padam.
<laughs> Padam.
No padam. Nie, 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 nie przetrwam. Strzelaj, strzelaj w tego tam.
A. Wow, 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 wow.
Pa.
Ja, ale hardkorowo. No chodź tu, gdzie on jest? Dalej zatrucie przez ile? Dziewięć, kurde.
Zdążysz?
Jak, jak, jak jeszcze raz, teraz ty musisz. Bo jestem zatruty.
Ja muszę ich zablokować. One, nie no, one już tu idą.
Dobra, jeden, dobra. A, dobra, jeszcze.
To już jest koniec. Nie.
<laughs>
Jaka, jaka grecha. Dobra. Ale patrz.
Aj, zatruł mnie, zatruł mnie. Kurde, teraz padnę, teraz na sto procent padnę.
No to cofnij się, żebym ja nie zebrał twoich, a ja będę je tu jakoś... Musimy przesuwać linię frontu.
Mm. I czekaj, i właśnie zaraz padnę. A, znowu nie padłem, a, fuksy.
Linię frontu będziemy przesuwać, po prostu zaatakujemy i przesuwamy o parę tych. Albo nie, idę po lawę. Zaraz wracam. To nie może tak dalej działać.
<laughs>
Wy, wytrzymaj, wytrzymaj beze mnie.
Dobra. Ej, no ale czekaj, tu, tu gdzieś jest lawa, ja mam wiaderko.
Ja mam też, ja mam trzy.
No ja też mam trzy. Ogólnie.
To impra. To ja idę, ja idę, zaraz wrócę.
Dobra, to ja też już idę. Weźmiemy trochę więcej w razie czego.
No i nie, to, to tak nie możemy się z nimi bawić, bo to... No.
No to może, one...
To nie w naszym stylu, my wchodzimy i niszczymy.
One, one mają jakiś mob tam, mob spawna.
No, to co?
Ale no, tu będziemy mieli trochę kopania, ale właśnie chcę pokazać takie.
Dobra, ile czasu? osiem, siedem minut minęło, dobra.
Mm, dobra.
Dawaj stąd lawę. Jesteś za mną? Jesteś. Tutaj redstone jest tam dalej. To wykopiemy tą lawę sobie. Może, może będzie pod nią coś akurat.
E...
A ja nie mam jednak trzech. Suchar.
No, a ja mam trzy.
Ale ja jeszcze sobie dorobię, bo mam trochę żelaza.
Dobra, Damian, dawaj, wystarczy ci tyle, lecimy.
Mówisz?
A później może tą lawę przekopiemy kiedyś.
Mm, gdzie tu było wejście?
E, tu, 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 tu.
A dalej, ja tu muszę w końcu jakieś schodki zrobić. Porządne schodki jakieś. No.
Dobra, o, jak ja, ja suchara odwalam, dobra, idę za tobą.
No.
Ten odcinek będzie naprawdę dobry, te trzy odcinki, czy tam dwa. Trzy, trzy, to jest trzeci.
Znaczy nie, no to jest... Nie, no tamten to będzie chyba część druga czy trzeci.
No ale ja nie robię, no po prostu nasz, następna nazwa.
Następna to bez sensu. Mm. Teraz tu dawaj.
Nie, no cały czas jest inna przygoda, no.
Mm.
Cały czas się zmienia.
No ale tam by było jak...
Dobra, wlewamy, wlewamy panowie. Dawaj od drugiej.
Mm.
A gdzie ty jesteś?
No idę.
Naokoło?
No nie wiem czemu.
Dawaj po tej stronie. E, za blisko, za blisko. E, ruda, ruda. A.
No gdzie rudą? Jaki geniusz! Nie mogę, nie.
<laughs> A.
Rudą, bra.
Ale impra. Jeszcze tutaj, czekaj. Dobra. Teraz musisz to...
A, i się, spa i się spaliła, dobra.
Dobra. Szkoda lawy jednej, dobra. Tu. Ty.
Dobra, tam jeszcze mam dwie.
Wysłyszy.
A tu mogę otworzyć, tu mogę otworzyć.
Daj mi rudę.
O, dobra. Pach, pach.
Ale my to zakopaliśmy. Pa, pa, pa jaki zrobiliśmy.
I co?
Małe...
A one znowu, dobra, dobra, niech one tu przyjdą i one tu wchodzą i one się palą.
I teraz Mieliśmy małe cięcie. I jesteśmy z powrotem.
I zobacz, i one wchodzą i one się palą. Idealnie.
O, zaczęła się palić kopalnia tam dalej. O. Przesuwaj już linię, bo musimy tam dobiec teraz już.
No ale ja nie mam czym. Jak ty mnie pchasz, to zaraz wpadnę w tą lawę.
A to sorry, to ty wyjdź, to ja, ja mam czymś tu.
Dobra, spoko, ja już to sobie wykopię. O, tu jest jakaś kolejna kopalnia chyba. Ja, brawo. Dobra. No, to dawaj, idę.
Nie, bo ja nie chcę wpaść. Powoli. Dobra, one się tu pojawią zaraz. Dobra. Teraz! E, szybko, pochodnia, jedną mam. Dawaj, więcej, dawaj.
A jest, jest tu ma ten? Aha, to jest ten zdygany. To go mieczem, go mieczem się najszybciej rozwala to.
Ale ja chcę go zablokować.
No ja wiem, ale to najszybciej się to rozwala. Yy, no te, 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 no te w sensie, no.
Daj, bo one, one jeszcze mogą się rozpić, a jeszcze sprawdzę tu.
No gdzie? No ty żeś w ogóle nie zablokował, no.
Z jednej strony tylko zablokowałem.
No to właśnie, on jest...
No bo nie mam tych.
Masz pochodnie?
No mam chyba. Czekaj tylko. No chodź tu, bo musisz mi zablokować tamtą wodę.
Dobra, już. Idę, idę, tylko żebym się nie pojawił.
A, no dalej.
Już.
Brawo, nie ma teraz żadnego.
No ciekawe, nie?
Eee, dobra, wiem, jest, na szczęście. Ład, brawo, brawo.
Nie zdążyliśmy?
No zrespił się.
To dawaj jeszcze, bo tu nie ma. O, dobra, teraz jest.
Ale tam jeszcze się jeden zrespił. No dalej, wyjdź! Wyjdź, idź go załatw, a ja tu jeszcze postawię jedno.
Nie ma miecz. Gdzie on jest? Gdzie on?
<laughs> O nie.
Gdzie on?
No tu jest. Wow, ale poleciał chłopak. A tu, a co?
No dawaj, da.
O, aha.
Creeperuna.
What?
Ale ja się zablokowałem. Głupia, głupia sieć pajęcza. O.
Dobra, jesteśmy jeszcze małe cięcie. Yy, ogólnie, ogólnie już, koń-, już kończymy ten odcinek.
No.
Yy, jeszcze, jeszcze nie wiemy, co w następnym będziemy robić. Yy, no, w tym żeśmy trochę pokopali. Aha, no i jeszcze poza wizją, yy, poza wizją trochę ty, ty, te wszystkie surowce wykopiemy.
No, no, no chyba, że znajdziemy twierdzę, może to pokażemy.
No właśnie, no dobra, to kończymy, to na razie.
No dobra, no to... No, na razie. W tej skrzynce znaleźliśmy właśnie diament. Krzysiu, pokaż go, rzuć tu go, ale żeby nikt nam go nie zjadł.
Jednego ogólnie, ale jest.
Jednak. Jest pierwszy diament. No, do, dołączymy to do tego odcinka.
O, pierwszy diament. Jest, osiągnięcie zdobyte, jest.
Dobra, to na razie.
Dobra, to jeszcze tutaj na chwilę żeśmy włączyli, bo chcemy, chcemy wam pokazać. Yy, ogólnie no to, co nam się udało zdobyć, a naprawdę bardzo dużo nam się udało. Znale-, znalaz-, znaleźliśmy ogromną naprawdę kopalnię.
No i jeszcze kawałek wam pokażę, że to jest naprawdę, my tego nic nie, nie, nie tworzymy, tylko naprawdę jest taka ogromna. No, no tutaj...
Bo jakby da, yy, kolega kopia, kopał w takiej mniejszej i ja znalazłem właśnie tą większą i teraz żeśmy się tu przenieśli.
O, możecie zobaczyć, ile mamy tutaj, jeszcze pełno nic nie powykopywane, żelazo, tutaj proszę bardzo, macie, no pokazałem już, y, jeszcze pokażę y, jezioro lawy i pełno mamy takie chyba cztery jeziora,
A pokaż moją skrzynię. Nie, źle nie pokazuj, bo to szkoda czasu.
no, no dobra, no to na razie.